Dzień dobry, panie Janie.
Witam, dzień dobry.
Witamy w Gdańsku. Bardzo cieszymy się, że przyjechał pan nas tutaj odwiedzić i opowiedzieć o różnych ciekawych rzeczach.
Tak, dziękuję za zaproszenie. No, to dla mnie jest bardzo, bardzo miłe. Bardzo lubię tego typu spotkania, tak jak już wcześniej powiedziałem, że zawsze na takie spotkania przychodzą ciekawe osoby, tak bardzo, bardzo dobrze nastawione. I to się wyczuwa od razu i gdzieś ta rozmowa na te dobre tematy, tak jak nam zaczęła paręnaście minut temu płynąć, to ona płynie zawsze.
To jestem też pełen dobrej myśli, że wiele ciekawych osób dzisiaj tu przybędzie. A może na początek zechciałby pan przedstawić swoją postać, opowiedzieć,
Tak jak powiedziałem, jeszcze nie powiedziałem, że od parunastu lat zajmuję się pracą z energią. Tak naprawdę pracuję nad sobą, bo to jest jakby tutaj kluczowe. I to się dzieje myślę, że to wiele osób dotyka takie osobiste doświadczenia, gdzie nasza dusza nas mocno, jednego bardziej, drugiego mniej przeciągnie przez te życiowe doświadczenia i każdy w pewnym okresie swojego życia jest wyżej albo niżej. Tak samo jest oczywiście ze mną. Ja byłem wyżej, byłem niżej, byłem bardziej przeciągnięty, ale ciągle czułem, że jest coś więcej, dlaczego tu istnieje i wiele rzeczy mi nie pasowało w tym takim, w tej walce o przetrwanie. I wiedziałem, że ta walka o przetrwanie to nie jest to.
czy coś tu nie gra.
Jasne, dokładnie. Stąd zaczęło się pojawiać pytania, coraz więcej pytań. Gdzieś moi rodzice, moi najbliżsi nie potrafili udzielać odpowiedzi i bronili się wręcz przed tym, po co ja tu jestem, o co tu chodzi. Tak, bardzo się...
A czy miał pan taki jeden szczególny moment, który może odmienił pana życie i właśnie wprowadził pana na pewną ścieżkę rozwojową? Czy coś takiego konkretnego się wydarzyło?
To się gdzieś zaczęło, to wszystko zaczęło się, no myślę, że już ponad 20 lat temu. To są takie przebłyski, kiedy budzi się w nas świadomość. I to są, to najczęściej to są takie, na samym początku to są krótko, kilkusekundowe nawet, tak jak powiedziałem, tak, przebłyski. To są takie chwile, gdzie dostaje się pewien sygnał z serca, z duszy. Nie z głowy, nie z ego, ale dociera do nas ta podpowiedź, taka bardzo cenna.
Później po latach zauważyłem, jak odróżnić podpowiedzi te, które przychodzą z głowy, a te, które przychodzą nie z głowy, czyli z serca. Dotarło do mnie, że te są prawdziwe, te są oczywiście prawdziwe serca, ale tych się nigdy nie zapomina. A więc te nasze wszystkie myśli, których mamy codziennie po kilkadziesiąt tysięcy, i one się w dużej mierze nam powtarzają, my je część zapominamy i tak dalej, a tych z duszy, te z duszy zawsze pamiętamy, one nigdy o nich nie zapominamy, więc tych kilka przez wiele lat, zaledwie kilka, a może aż kilka, one są ciągle, to pamiętam, nie?
Mhm.
Więc, ale jakiegoś takiego momentu przełomowego nie było, nie było. Choć doświadczenia życiowe, gdzie, tak jak powiedziałem, dusza przeciągnęła, to tak, to były.
Czyli pewne momenty jakby zaistniały tutaj w Pana sercu i duszy.
Oczywiście, że tak. One się też, to są też ludzie, którzy stanęli na mojej drodze. Oczywiście, że są i ci dobrzy, i ci mniej dobrzy, prawda? Ale ci, którzy tak zwani ci nasi mentorzy, prawda? Gdzieś tam też się tacy pojawili. No tak.
To właśnie tak powiedział Pan o ludziach. I jestem ciekaw, z jakimi ludźmi ma Pan na co dzień do czynienia w swojej pracy.
To jest tak, że z jednej strony oczywiście przyciągamy to, jacy jesteśmy, ale często się zdarza też tak, że mamy wrażenie, poczucie tego, że jesteśmy dobrym, jesteśmy miłością, jesteśmy uczciwi, a spotykamy nieuczciwych na przykład i tych niedobrych. Jak to jest, nie? Że jesteśmy przekonani w 100%, że jesteśmy tacy, a przychodzi do nas, jesteśmy plus, przychodzi do nas minus.
Tak.
To nie często się zdarza, ale czasami to się zdarza. Ja spotykam się z racji tego, czym się zajmuję, z ogromną ilością osób, różnych, różnych, różnych. Ale czasami, kiedy jesteśmy dobrymi ludźmi, kiedy zaczynamy zajmować się światłem, energią, to tak, to ktoś taki ciemny do nas trafia. Bo to jest też tak, że ta ciemność potrzebuje światła, po prostu. I oni do nas lgną. I trudno. I on przychodzi, staje na mojej drodze, a ja muszę, ponieważ mam coś do przepracowania, spotykam pana, gdzie pan jest tym minusem i my musimy coś razem przerobić. Na przykład, prawda? To jest bardzo, bardzo szerokie, bardzo, czy skomplikowane nie, ale, natomiast bardzo złożone. Więc Ale wracając do pytania, ja z jakimi ludźmi mam do czynienia?
Tak, z jakimi ludźmi, jacy ludzie do Pana przychodzą, prosząc o pomoc, o to, żeby właśnie pomógł Pan im ich życiu? Z jakimi może też problemami oni się mierzą, w jaki sposób bioenergoterapeuta może właśnie pomóc drugiemu człowiekowi?
No, na pewno, oczywiście, że tak. Na pewno osoby poszukujące, na pewno osoby budzące się, takie, które się przebudzają, tak jak ja, gdzie czuję, że się przebudzam. To są osoby dobre. Dobre, bardzo, bardzo wrażliwe.
Mhm.
I paradoksalnie ja od nich dużo czerpię, dużo się uczę. To mi też bardzo dużo daje. Tak jak powiedziałem wcześniej, rozmawialiśmy o tym przepływie energii, że kiedy ta energia zaczyna płynąć i na przykład pracuję z kimś i gdzieś jest jakieś zadanie do wykonania, to bardzo, ja też się spotykam z pytaniami tych osób, czy pan nie będzie później zmęczony.
Tak.
Nie, ja bardzo często jestem przez dłuższy czas bardzo również doenergetyzowany. I to proszę nie zrozumieć mnie źle, że ja gdzieś świadomie, nieświadomie może podkradam energię. Nie, nie, nie. To działa w obie strony. Ta energia, ta miłość Stwórcy, bo to tak naprawdę mówimy o miłości.
Mhm. Przepływa wtedy.
Oczywiście przez wszystkich to zaczyna płynąć i ja to też wtedy odczuwam i słyszę od moich bliskich, że świecą ci się oczy przez ileś godzin później, nie?
Wow, wow. I to właśnie są takie rzeczy, które już wychodzą poza taką subtelność. Skoro nasi bliscy widzą jakąś zmianę po takiej sesji, to znaczy, że coś się rzeczywiście dzieje.
Oczywiście. Przez pewien czas to zawsze to tak jest, że kiedy spotykamy osobę, która ma większy potencjał energetyczny od nas, my naturalnie przebywając z taką osobą, po pierwsze czujemy się bardzo dobrze, no bo to działa tak, że my korzystamy z tego.
Mhm.
Proszę, proszę, zapraszam. Ktoś do nas przyszedł. My z tego bardzo korzystamy. Więc uciekło mi sedno. Z takimi osobami tak, jak najbardziej. Wtedy my też korzystamy.
Tak.
To już wchodzimy w fizykę kwantową, przepływy potencjałów, prawda, gdzie jest więcej, gdzie jest mniej, to się naturalnie wyrównuje. Ja zawsze powtarzam, że nie ma czegoś takiego jak wampir energetyczny, bo po prostu nie. To nieszczęśliwe określenie, tak bym powiedział. Bo jeżeli te potencjały przepływają, tego gdzie jest mniej, to tutaj się to z tego, co jest więcej, przepływa, no to nieświadomie te osoby często z nas czerpią. I wówczas po spotkaniu Z osobą, która jest słabsza, możemy czuć dyskomfort, możemy czuć się osłabieni, możemy po prostu mieć gorszy nastrój. Ale na to też są pewne metody, gdzie tak zwane BHP i możemy się przed tym w jakiś...
Tak. Utrzymać własną tą taką energię.
Oczywiście, że tak. Wszystko jest, jakby zależy od utrzymywania wysokiego poziomu energii, bo problemy nasze życiowe, codzienne dotykają nas najczęściej, kiedy jesteśmy osłabieni.
Mhm.
Kiedy mamy jej bardzo dużo, kiedy jesteśmy naprawdę wysoko wibrującymi istotami, omija nas wiele, wiele rzeczy, które nie są nasze. Te rzeczy, które nie są nasze, są z reguły negatywnymi sytuacjami. One nam nie służą, a więc są naszymi problemami. A spotykają nas my wchodzimy w interakcję z rzeczami, sytuacjami, z ludźmi, którzy są dla nas.
Takie przyszło pytanie jeszcze do mnie. Jak wygląda taka sesja z Panem? Przychodzi do Pana osoba i co się dzieje podczas takiej sesji?
My zawsze długo rozmawiamy. Najpierw jest ta rozmowa też po to, abym ja też poznał tą osobę, aby, no przede wszystkim to jest ten wywiad, ta rozmowa, gdzie ja pytam, jak mogę pomóc, prawda?
Mhm, mhm.
Kiedy jeszcze dostaję telefon z pytaniem, to też również pytam, jak mogę pani, panu pomóc. A więc rozmowa, rozmowa i rozmowa jest zawsze dłuższa niż samo deenergetyzowanie, bo ta energia płynie.
Już podczas rozmowy być może.
Oczywiście, że tak, a samo to, kiedy pracujemy, trwa 20, może 30 minut, a czasem rozmowa trwa godzinę, półtora. Tak to działa po prostu, więc tutaj nie ma nigdy zegara, to nigdy nie jest godzina zegarowa, tylko gdzieś o wiele dłużej.
Czyli mamy na początku rozmowę, a właśnie, co się później dzieje, jak już ta rozmowa dobiegnie do jakiegoś etapu?
Są różne metody, prawda? Są różne metody. To jest spotkanie dwóch potencjałów, dwóch dusz. I albo czasami to jest medytacja prowadzona, czasami i ja zawsze proponuję, albo będziesz siedzieć, albo się położysz. A jeżeli mam po prostu kogoś wzmocnić, doenergetyzować, to z reguły robię to raczej na siedząco.
Mhm.
Na siedząco, prawie nie dotykając, gdzieś dotykam ramion. Oczywiście dłońmi, bo w naszych dłoniach są zakończenia nerwowe. Nie robimy tego ramieniem, nie robimy tego łokciem, tylko dłońmi, prawda? Mamy nasze palce energetyczne, które mają gdzieś, które są naszym przedłużeniem, które mają gdzieś plus minus 20 centymetrów.
Czyli wyobrażam sobie, że Pan wchodzi w pewien stan Pewną intencję również i wtedy
To no bardziej intencja, bardziej intencja. Tutaj nie, na pewno, to nie żaden stan. Ja się po prostu bardzo, bardzo wyciszam i z intencją wyłączenia ego, wyłączenia tego naszego umysłu, który, żeby nam przestał do nas mówić, a zwrócenie się bardziej skierowanie swojej świadomości do serca.
Mhm.
I tyle i aż tyle.
I teraz też kluczowe pytanie, tak myślę, co wtedy się dzieje dla tej osoby?
Nie? Różne są reakcje. Z reguły kobiety są bardziej takie sensytywne niż my, panowie.
Mhm.
Ale to oczywiście nie ma reguły. To jest to są takie doznania też czysto fizyczne, prawda? To jest mrowienie, to jest zimno, to jest ciepło, to jest jakieś wrażenie szumu.
Tak, tak. Mhm.
To czasem są inne dźwięki, a dźwięki się zdarzają bardzo przeróżne, od szczekania pieska też było, gdzie panią może nie obudziłem, ale już skończyliśmy. No i jedna osoba nie chciała, no dobrze, może nie tyle nie chciała wrócić do rzeczywistości, ale było jej bardzo dobrze, bo z reguły to jest bardzo przyjemne.
Relaks i sprężenie.
Oczywiście, że tak, to jest po prostu fizycznie bardzo przyjemne. Na moje pytanie słyszała szczekanie, a nie było na pewno, ja nie słyszałem, nie było, na przykład, prawda?
Ciekawe, ciekawe.
Więc mogą się różne rzeczy zadziać.
I jeszcze takie pytanie do mnie przyszło, czy zechciałby się Pan podzielić jakąś historią właśnie z takiego spotkania? Co się takiego wydarzyło, może nietypowego, mocnego, fajnego do opowiedzenia?
No tutaj tak bardzo o tych spotkaniach naszych nie będę jednak opowiadał. Zawsze jest tak bardzo ta energia, która się pojawia, mniejsza, większa, bardziej odczuwalna lub mniej, to jest zawsze takie odczucie pewnego rodzaju no, takiego uniesienia, bo ja idę w tym kierunku. Bardzo dużo mówię o miłości, o tym, o duszy, o skierowaniu swojej uwagi w stronę serca. I to są zawsze bardzo takie przyjemne czasami reakcje są różne. Nie powiedziałem o tym, że czasami jest też ogromne no taka wrażliwość, gdzie pojawiają się czasem i łzy, prawda?
Mhm.
Więc jest różnie. To zależy zawsze od osoby.
To już ostatnie pytanie, może jakaś rada dla ludzi, coś, co chciałby Pan przekazać światu.
Och, <laughs> żebyśmy bardziej myśleli, byli tutaj, tutaj, a nie tu. W sercu, w sercu, a nie w umyśle.
Super. Dziękuję bardzo.
Tak. Ja również dziękuję. Dziękuję.